Na kanale ako TV. Dzisiaj będę nagrywał Mobile Legends z Matixxem, ze świeżym na YouTubie. To jest mój brat i Tak, i będę z nim trochę częściej nagrywał.
Siemanko.
Oczywiście będą też osobne filmiki. Wracam na kanał, na YouTube'a. Tak? <laughs> Wiem, jestem niestandardowym YouTuberem, w sensie nie nagrywam tak codziennie, tak.
Mieliśmy jeszcze kanał Adamoskwa i Maciej.
Tak, ale tam nie wchodźcie, tam się nic tak nie pojawi. Tam razem nagrywaliśmy. Nie, nie, nie. I dzisiaj nagramy razem, jak będziemy grali w Mobile Legends. Mi się wydaje, że to jest nawet spoko gierka i będzie naprawdę fajna. A już minuta minęła, więc my może sobie wejdziemy z powrotem na grę. I czekaj, kliknij. Dobra, no to po prostu kliknijmy chyba. Wiesz, jak dodać? Czekaj. Musisz wyjść z klasycznej i ja cię dodam tutaj. Ty mnie, o, dodaj. Czekaj, ja wejdę też.
Dobra.
No i, kurde, czekaj. Kliknij na mnie, na ten plusik.
Dobra.
O! Zgoda. I teraz będziemy razem w teamie.
No proszę.
I kliknij uruchom grę.
Jest.
Dobra, i poczekajmy, aż jeszcze nam jakiś inny gracz weźmie. No, myślę, że dzisiaj zagramy tylko jedną rundkę, tyle wystarczy. Mi się wydaje. O, wejdź, kliknij wejdź.
No.
Dobra, myślę, że zagramy jedną rundkę. No niestety w przeciwnej drużynie nie ma żadnego Polaka, szkoda. Ani w naszej, w której gramy, no trudno. Ale myślę, że zagramy jedną rundkę, ponieważ...
No, ale my jesteśmy dwóch.
Tak, ponieważ na samym początku mi się wydaje, że tak. Zobaczymy, jak się przyjmie też. Piszcie komentarze, czy chcecie. Mi się wydaje, że spoko, nie? No, my graliśmy przez chwilę, żeby przejść samouczki, bo jednak samouczki chyba was nie interesowały za bardzo. Nie? No to wiecie. Aha, bo jednego...
Znowu?
Tak, bo jeden gracz nie chciał wejść.
Dobra.
O, teraz już jest okej.
Teraz.
Dobra, ja zawsze...
A ja odblokowałem jakiegoś nowego.
Ja zagram Eudarem. Kogo?
No tego.
A, takiego rycerza?
A ja nie mogę.
Nie, to jest Tigeral. Tigeral.
Ego.
Ten. Ja nie chcę nim. Bo ja nie umiem nim grać. Ja wolę tego.
Ja nie umiem tej. Dobra, tego. Ten może być.
Oj, no dobrze.
Czekaj, czas.
Tak, widzę, że ten... Właśnie jeszcze zaklęcie. Dobra, już. Ja jestem gotowy.
No, ja też.
Inne zaklęcie mam. Czekamy na ciebie. Czas. 4, 3, 2, 1. O, już 3 minuty, szybko.
I nie mamy czasu.
Tak.
Teraz będziemy się jeszcze. Kto tak będzie wybiera?
Tak.
Dobra, już odlicza ostatecznie, dobra. 2, 1.
Czas się raz.
Mi się wydaje, bo ja się bardziej, ja mam Brawl Stars i tutaj głosem. Ale zacznijmy. Ja już nie wali. Tak, tam mają już przygotowane gry. My już mamy 100% przygotowane, o. Dobra, to ja tu ulepszę.
Gdzie ty jesteś?
Ja idę jak zwykle środkowy tor.
Klasy. Ja jestem większy od ciebie.
Ja idę jak zwykle środkowy tor, nie?
No, ja na takiego byka.
Dobra. Jak chcecie, to możemy też robić openingi jakichś tutaj różnych postaci, coś. Możemy też kupować do Minecrafta. Kupiliśmy ostatnio miasto. Jeżeli chcecie, to proszę. O!
O, szybko.
Trzeba ich zabić.
A mój ten rycerz jest chyba dobry.
Kurde. No jak na razie nie jest tak źle. Najpierw poczekajmy aż nasi...
No, dobry, dobry.
Dobra, poczekajmy najpierw aż nasi wejdą. O.
O nie, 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 nie.
I niszczymy teraz.
Dlaczego ja zginąłem?
O nie.
Bo ja pierwszy raz gram w Mobile Legends.
Ale przechodziłeś samouczek chyba, nie?
No tak, ale ja nic nie umiem.
Kurde, nie dam rady, nie dam rady. Szybko regen.
Ale chyba dobrze.
No nie, zginąłem.
A ja też zginąłem.
Kurde. No nie.
O.
Wskrzeszenie, dobra, jestem już wskrzeszony. 4 minuty już. Nie chcę, żeby ten odcinek był tak powyżej 10-minutowy.
Tak, jedna rozgrywka jednak wystarczy.
Myślę, że jak będzie... Mi się wydaje, że jak będzie 9, to potrafi być długie. To zależy, z kim gramy.
Masz 5 minut.
Grałem w to kiedyś, ale później odinstalowałem i w sumie daj sobie pogram. O dobra, odblokowałem kolejną moc. Dobra, tutaj ładnie mi idzie, a u ciebie?
A co to są te po boku jakieś skórzany kaftan, jak to jest?
To trzeba ulepszyć, to ci tam dodają różne boosty, takie tam wiesz.
Aha. O, widzę cię, poczekaj, pomogę ci.
Pomóż! Zaraz umrę! No i umarłem.
A ja nie umiem się walczyć. To spoko jest.
Dasz radę jakoś.
No, bo ja nigdy nie grałem.
Dobra, ja tu ulepszę sobie moce swoje. <clears throat> Okej.
Niszczymy wieżę.
Ja tu patrzę tutaj o, do góry, jak wynik, <clears throat> ile kto zginął razy, to ja widzę, że ty tam masz mało w sumie trochę HP, ale dobra, to teraz jest nieważne, tak?
Kurde.
<clears throat> Powinienem bardziej się interesować swoim HP, a jak będziesz potrzebował pomocy, to powiedz, gdzie jesteś, to ja ci użyczę.
No.
No nie, znów. Ja muszę odblokować moją najlepszą moc, bo ona jest najlepsza po prostu. No jak sama mówi. Nazwa. Kurde, nie, no nie, nie dam rady, to jest jakaś, nie wiem, postać zbyt dobra.
Powrót jest bez sensu.
Ojej, gramy z... Powrót? Nie, on jest fajny. Chowasz się w krzakach, robisz powrót i wracasz. O, dobra, widzę, że jesteś.
A, to...
Walcz, walcz. Jest najważniejsze są te, ci, wiesz, gracze. No bo te małe to tam mało robią.
No wiem. Ja zginę!
Oj.
No nie, zginąłem. Ja ciągle tylko ginę, ja w to nie umiem tak grać.
Nauczysz się. Czekaj, co ja tutaj? Ej, nie to chciałem włączyć. Dobra, już. Wyłączyłem. Dobra. Okej, już tutaj pomagamy. Dalej, bo zaraz nasz zginie. Tutaj ten stworek. O, mam najlepszą moc, dobra. Ja to tak nazywam, to odbiera połowę HP.
Bierz weź.
Dawaj, dawaj. O, jesteś obok. Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy zniszczyć wieżę.
No dawaj, idziemy.
Szybko.
O nie, przyszedł ten.
No, a ta postać chyba jest jednak słaba.
Tak, zabiłem go.
Albo po prostu nie umiem nią grać.
Nie, on jest właśnie dobra, bo on ma tarczę jeszcze, która go chroni. To tylko trzeba umieć. Od tyłu nas zabiera.
Spokojnie, zniszczę wieżę tylko. Nie, jednak nie zdążyłem.
No właśnie, że nie za bardzo. No, niestety. Dobra, tu się ładnie nagrywa. No nie, tutaj... <clears throat> No nic. Nie za dobrze.
Odwrót ktoś powiedział.
Okej.
No a ja tutaj powiem odwrót się.
O, ej, chodź.
Dobra, idziemy razem.
Chodź, no, jak zwykle. Powinniśmy tak, ale ty jesteś chyba szybciejszy.
Serio?
No, zobacz, idziesz i...
O nie.
Dobra, dajemy. Tutaj. Dajemy czadu. Nie możemy tak się dawać nawet jakimś innym, co nie? Tak być nie może.
No.
Co to? Kto będzie w ogóle nas tutaj nami pomiatał?
A my zawsze wygramy.
My musimy tutaj wygrać. Nie, nie, co?
A my zawsze wygramy i tak.
Cofnij się, bo jak idą z nami stworki...
Dobra, jest.
No dobra, to chodź. Ale później ci powiem. O, teraz dopiero. Najpierw niech stworki podejdą, nie?
I...
Do wieży. Później będzie ich atakowała, a nas nie. Patrz, od tyłu nas bierze.
A, dobra. O, bo się przegram.
Dawaj, dawaj. Ja tu go cały czas atakuję.
Przegrałem. No, jak ja zginąłem.
Kurde, nie dałem radę. Ale on miał większy level, my mamy dopiero piąty, on już ma ósmy.
No.
Trzeba chodzić po tych potworach, co są w lesie, żeby zdobyć, wiesz, większy poziom, wiesz?
No, ja właśnie chodziłem.
To są i je trzeba zabijać, to one dają więcej tych pieniążków i wiesz, na które możemy ulepszać się tam.
Tylko jednego zabiłem.
Ja tylko jednego killa i 5 zgonów i 2 pomoce, to bardzo mało, więc może mi przynajmniej przydzieli punkty trochę więcej za, wiesz, Tam ktoś chodzi, a to nasz.
Żółw został zabity? Kto to żółw?
A nie wiem.
To tak gracz się nazywają.
Nie, to chyba jakiś tutaj potworek. No dobrze. Ja tutaj cały czas staram się jak najbardziej. Ja zawsze przez ten środkowy, nie wiem. O, widzę cię, dobra. Idę ci pomóc.
Pomóż!
Pomagam. Nie, no jakiś...
Nie.
Ja go zaraz nie... Okej.
Francuz cię zabił.
No nie, no właśnie, tam jakiś Francuz. No kurde, trudno.
Wskrzeszanie! 11, no 10 sekund.
No trudno, ewidentnie był po prostu lepszy. No nie?
No. Mało wieży.
Ja tu kliknę, żeby atakowali.
No nie,
O.
dużo jeszcze wież zostało.
No nie za dobrze. 10. minuta właśnie no prawie się zaczęła.
O,
Widzowie to widzą. <laughs> Wiem, to słabe akurat w Mobizenie. To widzą widzowie. Tak, my nagrywałem przed Mobizenem, zresztą nawet widać. Ale nie ma nic lepszego, no. A według mnie to jest nawet...
no.
Co jest?
A mieliśmy poniżej 10 minut.
Co jest ten... Nie, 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 ja... Nie. Nie wiem, co jest, ale ja po prostu...
A nawet Robloxa byśmy chyba mogli pobrać na telefon.
Ale to tak... Nie.
No wiem, co wiem.
To bardziej na komputerze się lepiej gra. Można, ale to tak słabo. Kiedyś grałem właśnie na tablecie, ale teraz już nie nagrywam. Tablet taki trochę jest już zepsuty, tak nie za dobrze działa.
No, a ja zaraz właśnie zniszczę wieżę. I zniszczyłem.
Więc nie za dobrze. No to dobrze. Niby... Nie, my przegrywamy ewidentnie. Oni tutaj nas zachodzą już od tyłu.
Nie, spokojnie. A ja drugą właśnie teraz niszczę.
To ty niszcz, a ja tutaj...
<sighs> Ktoś dał jakiś belk legendarny.
No nie, no przecież to 9. level, a ja mam który? Nie, no już to wskrzeszanie jest 21 sekund, to się w ogóle...
No.
Kurde. No nic, może przegramy, no trudno, no nie jesteśmy jakoś... Odrzuć, ja nie głosuję o poddanie się.
Poddaj się? No właśnie.
Kto się w ogóle poddaje? To tylko Słowiacy się poddają. Albo gramy do końca, albo w ogóle.
No. No właśnie.
No to po co się w ogóle piszą? <clears throat> Nie, ja nie lubię ludzi, którzy się poddawają. No są czasami, że ten, ale to naprawdę jest... Czasami nie trzeba się poddawać. No na przykład grasz w piłkę, przegrywasz 10-0 i co, poddajesz się?
Właśnie.
Ja bym się nie poddał, ja bym grał, nieważne. To nieważne, to już tylko gra. Nie bierzcie też tego wszystkiego tak...
Dobra, tutaj trzeba tak z innej beczki, trzeba tutaj cały czas ten, a my tutaj w ogóle już przegrywamy, są pod naszą ten, my tam nawet nie mamy co szukać.
Nie.
No pewnie, że...
A nie można się poddawać.
No wiem, ale kurde, trzeba to jak najszybciej ogarnąć tą sytuację.
Tak, idę do wieży. Dobra, chyba atakujemy główną wieżę.
Tak.
Musimy zaatakować, bo wtedy wygramy.
Ale musimy jakoś tam przejść.
No właśnie.
Ej, to dawaj! Ej, robimy taką akcję, idziemy tam na główną wieżę.
I dobra, jesteś przy spawnie?
Chodź, dawaj. Nie, ale idę do spawna.
To właśnie chodź.
Nie, zabił mnie właśnie jakaś osówka, nie wiem.
No dobra, to tam poczekaj.
Ona ma mnie na hita.
No i ja tam dla ciebie poczekam.
Dobra, poczekaj na spawnie, okej?
Dobra. O, jestem już.
Dobra, widzę właśnie cię. Bo mam, wiesz, jak zginiesz, to możesz tak sobie oglądać i...
Wiem, a ja tutaj też będę chronił.
Bo ty nigdy nie grałeś, jakieś grałem tak sam dla siebie w wakacje i...
A ja w ogóle nie grałem. Ale mi się to wydawało jaka taka głupia gra. Ale to nie jest takie.
Dobra, chodź.
Dobra.
Idziemy. Musimy jakoś tam się przedrzeć przez jakąś dżunglę, wiesz, przez dżunglę. Chodź, szybko. No, nam rozwalam. O nie!
O nie.
Chodź, dawaj, dawaj tutaj. To tylko leży takie coś. Staraj się jak najrzadziej przez krzaki. Może nam się uda ta akcja. Może uda nam się to zniszczyć.
No, może. Może nie od razu zniszczyć, ale osłabi.
Chodź, nie atakuj ich, nie atakuj ich.
Ale osłabić na pewno.
Chodź, idziemy.
Ktoś za nami idzie.
Niedobrze.
Czekaj.
Dobra, no to pokonajmy.
Szybko pokonaj.
Staram się.
Dobra. O nie, drugi, nie, nie, nie.
Uderzam cały czas. Jeszcze potwór do tego przylazł.
Dobra, dobra. Pokonaliśmy go.
Okej, chodź, idziemy dalej.
Jesteśmy świetnym teamem.
Idziemy dalej. Ja tu regenerację. Dalej, regeneruj się.
Dobra, ja też. Właśnie zapominam.
Czekaj, kurde, trzeba jakoś tutaj...
O nie.
Będzie trzeba przez to przebiec. Gotowy?
Tak, nie jesteśmy gotowi ani trochę.
O nie! No w ogóle. Trzeba gościa pokonać.
Ja bym to zrobił.
Prawie... Dawaj, dawaj go! Dalej, dojedź go! Ma tak mało HP.
Nie, nie mogę.
Nie, nie, on się...
O. Jeszcze raz zrobimy tą akcję.
Trudno. Chyba się nie opłaca. Oni mają, zobacz ile killi na nas. 30 aż 6.
No dobra. A my...
Mnie razem zabili 10 razy, to wiesz, nie?
No, a na początku mówiłem, że zawsze wygrywamy.
No, są pod wieżą naszą tutaj cały czas.
Wydawało się prosto.
Niedobrze. Nam zostały tylko chyba 3 wieże, oprócz tej głównej.
No, nie bardzo.
To raz. No, dobra. Można spróbować jeszcze raz.
O, poczekaj, poczekaj na spawnie, poczekaj na spawnie.
A, dobra, okej. Można spróbować jeszcze raz, chodź.
Dobra.
Można spróbować jeszcze raz, ale nie wiem. A ja mam trochę więcej expa.
Tak, trzeba. Trzeba próbować.
W sensie level mamy może taki sam, ale wiesz.
O. Ale tutaj powiedziałem do ataku.
No to chodź. Pomożemy tutaj. Ej, ktoś od tyłu!
Albo ja bym... O nie, klepie. Tutaj.
Ten ktoś ma mnie na hita, on ma chyba, nie wiem, jakieś haki czy co? Czy albo to ma, albo jest taki dobry, no nie wiem, podchodzi tylko mniej do mnie i mnie zabija, nie?
Są ludzie, którzy mają haki i walczą.
Tak. Ej, ale napiszcie też, jakie gry byście chcieli widzieć na moim i na jego, na Matixxa kanale. Nie wiem, jak chcecie. To możemy też nagrywać razem Among Us, też dużo emocji jak przy tym. No już 15 minut to jednak trochę jest, nie? No niedługo i tak pewnie przegramy, ale wiesz. Nie, ja się nie poddaję, odrzucam.
No ja też odrzucam, żeby nie było.
I co? No.
Poczekaj tam, poczekaj.
Nie, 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 my się jeszcze nie poddajemy. Nie, bo ja tu muszę walczyć, tu patrz.
Już walczę, pod naszą wieżą są.
Tu już, tak, tu już jest... Nie, ja zginąłem znowu. To jest ten, co ma 15 level?
To mało.
Łucznik taki.
My mamy 11.
On ma 15...
Czy nie?
On nas zabija na hita. Gościu mu nic już nie odbiera, nic. Gościu. Nie, ale jeżeli chcecie, możemy też nagrywać różne...
Proszę.
No, zginęli, już przegraliśmy, no.
Tak.
A jeżeli chcecie, możemy też nagrywać różne vlogi, coś. Nie? W sensie, nie, może nie vlogi, ale takie challenge, o. No niestety. Takie, wiesz, takie challenge, takie, gdzie by nas było widać, nie wiem, jak chcecie. Napiszcie po prostu.
Wybór waszych komentarzy
Jeżeli chcecie jakieś takie różne, no tak słaby poziom, 3.0, jaki ty masz?
3.0.
No, czyli taki sam. No niestety, przegraliśmy. Ewidentnie byli lepsi. No trudno, no. A, tutaj mam jakieś osiągnięcia, witam w systemie osiągnięć, no, okej, odbierz.
O, skrzynia.
Co?
Kogo ja odblokowałem? Znowu jakiegoś miotownika.
Nie, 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 nie.
Będzie ktoś grać.
No, a to nie, to jest, no, nie, to jest tylko skórka do... Odblokowałem ten, skórkę do Euro, płonące czerwone usta. Trochę brzydka, ale nie wiem, może coś daje. Nie wiem. No, myślę, że... O, tylko odbiorę sobie. Myślę, że już możemy kończyć. Jutro się z tego samego pojawi jeszcze inny odcinek osobny. Myślę, że z...
Tak, ja tam coś nagram.
Chciałbym z Grove Castle, ale by to było bardzo dla mnie bolące, jakbym musiał odinstalować i jeszcze raz grać. Bo ja już trochę gram w to i nie, no, bym musiał już nagrywać od takiego bycia już lepszym.
Ale komentarze należą do widzów.
Więc tak, więc napiszcie, ja tak bym nie chciał za bardzo wydawać, ale O, ulepszę.
A ja dopiero rozpoczynam, a więc na pewno jutro się pojawi. Bądź z czegokolwiek. Ja mam już tam w planach coś.
Tak, on coś tam może nagra, nie wiem.
A z tymi vlogami to też trzeba pisać też w komentarzach.
A więc my się z wami żegnamy.
To jest wybór wasz.
Do zobaczenia następnym razem i cześć.
Cześć.